Witam serdecznie, Ilnicki Autohandel Select Cars. Piękna propozycja, Salon Polska, 16 rok z listopada, dwulitrowa benzyna, 184 konie, Tiguan, wersja Highline. Mamy tutaj full LEDy, Keyless Go, elektryczna klapa, 4x4, wnętrze z oświetleniem ambiente, virtual cockpit, fotele Alcantara. Tak to wygląda w środku. Bardzo zadbany. Miał tylko jednego właściciela. Do tej pory auto przejechało 240 tysięcy, ale cały czas na bieżąco było serwisowane w Volkswagenie do 241 w Gorzowie. Cały czas na bieżąco serwis ASO. 68 900. Za chwilkę znajduje się na autoplacu. Pozdrawiam serdecznie. Miłego popołudnia, miłego weekendu.